Nie jest nowością to, że przepisy podatkowe w Polsce są bardzo skomplikowane. W publikowanym corocznie międzynarodowym rankingu konkurencyjności podatkowej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polska zajęła trzydzieste pierwsze miejsce wśród trzydziestu ośmiu członków O E C D. Nie dość, że przepisów podatkowych jest dużo i z każdym rokiem ich przybywa, zmienia się także sposób ich interpretacji przez organy podatkowe. Nic więc dziwnego, że nie tylko osobie, która na co dzień nie zajmuje się podatkami, ale również doradcom podatkowym czy radcom prawnym, właściwa, to znaczy zgodna z poglądami organów podatkowych, interpretacja przepisów może nastręczać trudności. Aby mieć pewność, jakie skutki podatkowe wy-, wywoła podejmowana przez nas czynność, możemy wystąpić do specjalnie powołanego urzędu, czyli do Krajowej Informacji Skarbowej, o wydanie interpretacji podatkowej w naszej sprawie. Jeżeli mamy wątpliwości w zakresie podatku, którym zgodnie z właściwością zajmuje się wuj, wójt lub burmistrz czy prezydent miasta, to do niego wówczas kierujemy nasz wniosek. Co nam daje otrzymanie takiej interpretacji? Przede wszystkim mamy pewność, z jakimi skutkami podatkowymi wiążą się podejmowane przez nas działania. Oznacza to, że jeśli w późniejszym okresie będziemy poddani kontroli podatkowej, to organ będzie musiał zastosować się do wydanej interpretacji. Po drugie, jeżeli w wyniku zmiany interpretacji przepisów zmianie ulegnie wydana dla nas interpretacja, to organ podatkowy nie, nie naliczy wówczas, wówczas odsetek za zwłokę, e, ani nie zostanie wszczęte postępowanie karne skarbowe. Interpretacja może dotyczyć bardzo szerokiego spektrum. Na przykład, y, chcemy sprzedać lub kupić działkę przeznaczoną pod zabudowę. Dzięki interpretacji podatkowej będziemy mieć pewność, czy do ceny należy doliczyć podatek V A T, czy też nie. Interpretacje będą też przydatne w procesach restrukturyzacyjnych, podziałach czy połączeniach spółek. W transakcjach międzynarodowych wyjaśnią, jak należy stosować umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, podatek u źródła czy ceny transferowe. Dowiemy się z nich również, czy bezpiecznie możemy skorzystać z dostępnych ulg podatkowych. Jak zatem napisać wniosek o wydanie interpretacji podatkowej? Powinniśmy dokładnie wypełnić przeznaczony do tego formularz. Opisujemy w nim stan faktyczny, o który chcemy zapytać, lub zdarzenie przyszłe, jeśli, jeżeli dopiero planujemy podjąć jakieś działania. Zadajemy nurtujące nas pytanie oraz przedstawiamy własne stanowisko w sprawie. Nie możemy też zapomnieć o opłaceniu wniosku. Po wysłaniu powinniśmy w ciągu trzech miesięcy otrzymać interpretację, w której bądź urząd stwierdzi, że stanowisko przez nas przedstawione jest prawidłowe, bądź nieprawidłowe. Jeżeli nie zgadzamy się z otrzymaną interpretacją, to w ciągu trzydziestu dni możemy zaskarżyć ją do sądu administracyjnego.